Maxwella. Obracaj się w niego i lecimy tam.
Już.
Grubo krojony.
A to już my lecimy, no to mówię, że mi odświeżył, bo ja mam zminimalizowane najbardziej.
Otwieraj spadochron, otwieraj spadochron. Baza Maxwell.
Otworzyłem chyba. Nie wiem, gdzie to jest.
Przed nami.
Tak na jaki zachód?
Reklama Shrooms TV.
Na północ? Na północ mam lecieć?
Północny zachód.
Jeszcze raz, dobrze. Zaznaczę sobie tam.
Ile już Royalów wygrałem dzisiaj? Miałem dwa razy pierwsze miejsce i raz drugie miejsce. Dziś było zajebiście, jeśli chodzi o Battle Royale. Jeśli ktoś ominął to, oczywiście wszystko się znajdzie jutro pojutrze na archiwum live. I tyle w temacie. Damy radę, kurde.
Ty, tu przede mną lecisz! Odwróć się!
Tak? A jak możesz do mnie mówić?
Tak!
Gruby, słyszysz mnie? Halo!
Halo! Czekaj.
Tu musimy w domkach wylądować, ja nie dolecę do bazy. Wiesz?
Kurde, będzie wylądował na górze, co nie? No to jesteś ty.
Nie, ja będę tu na domkach przy drodze lądował. Coś z wiatrem zrobili, strasznie znosi te spadochrony, wiesz?
Nie wiem, A to ty pode mną jesteś.
Możliwe.
To ja też jestem koło tych domków, ląduję w tych domkach.
<laughs> Na jaki zachód, grubo krojony 2000 jest. Do 250 zł jakie słuchawki polecam. Wiecie co, ja chciałem tę Syberię znów kupić. Chociaż w sumie te moje są dobre, musiałbym je tylko, znaczy dobre, no jedna nie działa, musiałbym po prostu oddać do naprawiacza słuchawek, nie wiem, czy coś takiego istnieje. To ty grubo krojony obok mnie jesteś? Właśnie ktoś wylądował, to ty?
Nie wiem, ja lecę.
No to jak lecisz, to nie ty, to mówi, ja lecę, jestem grubo krojony i lecę.
Nie wiem. Ja lecę i jestem koło tych domków dwóch.
O Boże, to jest znów ten serwer, co ma zepsutą tą, zepsute napisy.
Ty, ile tu typów biegnie do tych domków, jak nas dojadą?
Grubo krojony.
Czekaj, muszę hamować. Ale przywaliłem mordą, o Boże. Ale mnie ciągnie. Dobra, biegnę.
Grubo krojony. Przywaliłem mu.
Koło tych domków biegnę. Może tam nie biegnijmy lepiej.
Fuck, koleś ma już broń, koleś ma już broń, uważaj. W domku.
O kurde.
Przy tym dużym jest.
Domku ma broń?
Spieprzaj stamtąd, spieprzaj stamtąd. Ja już biegnę na bazę MI, wiesz, Mike.
W którą to stronę?
Północ. Północny zachód.
No to muszę obiec ten domek.
Wydaje mi się, że jeden broń podnosi, a może coś innego.
To ty biegniesz? Czekaj, to ty biegniesz. Odwróć się, odwróć się.
Coś... No nie wiem, odwróciłem się, to chyba nie ja.
Bo ja biegnę pod górę.
Aha, że miałeś to samo z Siberiami 75 zł i co, naprawił? Ale jak nowe głośniczki, to chyba jeden nowy głośniczek, a to nie powoduje, że nagle jest trochę inny, czy po prostu ci zmienił głośniki w słuchawkach? Tak jakby całe słuchawki zmienić, nie?
Dobra, grubokrojony, ja ci tu nie widzę w ogóle nikogo. Więc
Ja też, jak mnie zobaczysz, to powiedz.
biegnę do bazy Mike na północ.
Nie wiem, czy ja dobrze biegnę, bo ja chyba coś źle biegnę.
Nie możesz drogi przekroczyć. Drogę musisz mieć po lewej swojej.
Jaką drogę? Ja tu w lesie jestem. W jakiejś drodze mi mówi. Czekaj, jestem, ile jestem.
Grubokrojony, co ja ci mogę powiedzieć, no?
Czekaj, biegnę na północ. Jeżeli byliśmy w tych samych domkach, to...
Czy komputer do streamowania jest w miarę dobry? No do streamowania jest bardzo dobry, bo ma i7, ma kartę graficzną jakąś tam GeForce'a, która pozwala mi na używanie Nvidia encodera i tak dalej, więc do streamowania jest taki dość spoko. Więcej za wiele wam nie potrzeba. No a komputer do grania jest spoko do grania, no nie jest to jakiś super najbardziej topowy komputer na świecie, nie?
Po lewej widzisz dym?
Nie oszukujmy się.
Taki leci? Dym leci? A nie, to chmury. Takie strasznie niebieskie. <laughs>
Grubokrojony, coś ty ćpał, powiedz mi.
Nie, ale popatrzcie. Nie, patrzcie.
No wiem, no chmury wyglądają trochę jak dym, no ale kurde, grasz, to pierwszy raz tę grę grasz, żeby pomylić chmury z dymem.
Jak dym, no. Nie, bo tak na początku to tak z dołu wyglądało jakby dym, a to nie dym. A tu stamina jakaś jest?
Ojej, grubo klejony.
Czy nie ma staminy tutaj?
Nie, bardzo. Chyba wyłączyli w ogóle to męczenie, bo się przestała męczyć postać.
No dobrze, to se tu nią cisnę. Tylko nie wiem, czy ja dobrze biegnę. W ogóle jakbyś ty na innej mapie biegł.
Nie ma czegoś takiego jak słuchawki do CS-a czy do Army, jeżeli chcesz dobre słuchawki gamingowe, kup dźwięk przestrzenny 7.1. Wiecie co, no wydaje mi się, że na pewno jest coś takiego jak słuchawki do gier, słuchawki do muzyki i ten, bo jednak do gier trochę inne będą słuchawki niż do muzyki. Wiecie, basy i takie inne tam rzeczy, nie? Ale no później już trzeba szukać, nie wiem, są takie fora właśnie audiofilskie, gdzie tam mają jakieś rankingi słuchawek. I tak naprawdę już za 200 zł, za 200-300 zł już można takie spokojnie dobre słuchawki komputer do tego, do kompa.
Są, wiemy, jak my możemy znaleźć. Na jakich ty kwadratach jesteś? Bo ja jestem 30, 20...
Hordak!
Ja jestem 43, 4, 35.
No, korda.
Więc jesteś gdzieś daleko.
Te 40...
Ja już jestem pod bazą Mike, rozumiesz?
Czekaj, te liczby... Czekaj, te liczby na górze. Masz jakie? 40 masz?
43, 35.
35. No to masz obiegnąć tak. Bo jestem 31, 37.
Ale wiecie, jak ja mówię słuchawki do gier, to nie mówię o słuchawkach gamingowych, że one są Razera albo coś, tylko słuchawki, to ja nie wiem, coś tam jest w tych słuchawkach, kiedyś tam czytałem o tym. Że jedne mają więcej basów, jedne mniej basów, coś tam,
No właśnie te gamingowe mają chyba mniej basów.
któreś z nich to są po prostu się najbardziej bardziej się do grania nadają niż do...
Ja jebie. Koleś kolesia zastrzelił. Człowiek człowieka zabił, obok mnie uciekam grubo krojony. Rozumiesz to?
Ale biegnę tam już, czekaj.
To nie uważaj przy tej bazie Mike, bo właśnie widziałem, jak człowiek człowieka zabił.
No nie wiem, gdzie jestem, jakieś lasy mam. A czekaj, jestem pod bazą Majka, jak ja tego nie mogę nie widzieć? A nie, może jednak nie.
Bo po co dać ciszej grę? Ale co ja mam ciszej grę grać? Ale ja muszę też słyszeć coś w tej grze. A ja nie mówię kupowaniu, nie mówię gamingowych słuchawek kupować do gier, tylko ogólnie słuchawki kupić, ale żeby się do gier nadawały. Czyli mogą być muzyczne słuchawki, ale do gier, ale nie wiem, czemu one się różniły, już nie pamiętam. Ja to mam w dupie, bo ja mam takie ucho, że mi to tito, co tam mi kurde w uszy. Ja w ogóle różnicy nie zauważam wielkiej, więc ja kupuję takie słuchawki, żeby miały tak teraz na 200-300 zł, wtedy zakładam, że na przykład, że mi się nie zepsują po 2 dniach, nie? No bo mają jakąś tam jakość określoną, ale nie bardzo na dźwięk zwracam uwagę, bo po prostu nie słyszę różnicy żadnej wielkiej.
O! Widzę bazę Mike, czekaj tam na mnie.
Ktoś za mną biegnie chyba, tu był koleś, nie?
To jakieś bombardowanie są, czy czerwona strefa.
Stary, ja tu biegam i tu nie ma żadnej broni, rozumiesz, w tej bazie Mike.
I ja jestem bronią twoją, znaczy ja... O jest, ale piorun walnął. Tym, ja mam moją bronią są słowa.
Uważaj, bo tam jest pełno osób, na wieży jest pełno osób. Ja biegnę już do tej szkoły na północ od bazy Mike, bo w tym bazie jest za dużo osób.
Kurde, ty mi nie mów tak, bo ja nie wiem. Ja jestem...
Superlux HD 681 Evo MK2 i będzie dobrze.
Wiem, czekaj, to jest tak po lewej od tej bazy Mike, jak ja biegnę. Bo ja biegnę od...
Cycasta smerfetka, cysta, nie, cycasta smerfetka, że miał efekty ściszyć. Ale ja zawsze tak grałem, wiesz, cycasta smerfetko. Z przodu walą czy z tyłu? Nie wiem. Ktoś do mnie wali.
Nie, to bombardowania. O Jezus Maria.
O ja jebie, teraz dopiero bombardowanie.
Na mnie.
Kurde, padłem, padłem. Ze szkoły walił. Jeden z przodu, chyba drugi z tyłu. Grubo krojony.
Jeszcze żyję.
Och, masakra.
Nie, nie dam się tak. Pomszczę cię.
Grubo krojony, to będziesz nam zdawał relację z tego, jak ci idzie, okej?
Dobrze.